Witam Was, z tej strony redaktor portalu Attitude, osieroconych newsów Selektor, VercynGetorix. Ale Wy to już wiecie. Eee, chociaż dwa tygodnie temu w moim zastępstwie program poprowadził Niko, bardzo mi się podobało, dziękuję Ci, Nikodemie. Eee, w tym tygodniu już ja. Eee, chociaż wiem, że jeżeli będę mógł, będę musiał skorzystać kiedyś z-, ponownie z takiej sytuacji, to wiem, że Niko będzie w stanie to zrobić, także jeszcze raz mu dziękuję. W tym tygodniu oczywiście co na tapecie? Na tapecie draft, na tapecie Extreme Rules, e, Top ten jak zawsze, no i karta na T N A Sacrifice. Na miejscu dziesiątym mamy Federację T N A. <laughs> Odnotowałem na miejscu dziesiątym, no bo w sumie ciężko, znalazłem jeszcze kilka pozytywów w T N A w tym tygodniu, ale ciężko mi się nie odnieść do tego, że znowu wszystko kręci się praktycznie wokół państwa Jarrettów. I moim zdaniem ta szopka, która miała miejsce na samym początku, na, podczas y, otwarcia tego tygodniowego Impaktu, szopka z wszystkimi, z większością Knockouts, bo nie zobaczyliśmy przynajmniej w tym gronie na początku Angeliny, Velvet, e, przepraszam, Angeliny i, i Winter, a widzieliśmy jakieś dwie panie, które w ogóle zostały wybrane tylko na chybcika. Nie podoba mi się ta cała sytuacja z J J i z Karen. Ogólnie moim zdaniem to już powinno dawno się zakończyć. Mam nadzieję, że przynajmniej teraz na Sacrifice zostaniemy na pewną walkę Double J'a z um, Kurtem i być może już na Sacrifice właśnie zadebiutuje, o ile dobrze pamiętam, yy, Isis the, the, Ama-, the Amazon, yy, o której <laughs> Kurt ostatnio tydzień temu wspominał, że yy, New mister missus Angle. No dlatego Karen przysłuchiwała, to było odniesienie do zeszłotygodniowej zapowiedzi Kurta. No na pewno zadebiut-, mam, mam wrażenie, że zadebiutuje Isis, gdyż wszystkie newsy o tym donoszą. Podobnie jak wszystkie newsy donoszą o tym, że i już są proma, że no w W W E zadebiutuje była Knockout z Awesome, Awesome Kong jako Karma. No ale to temat na inne, na inny odcinek, jak już y, pani Awesome Kong zadebiutuje. Natomiast tutaj ta szopka powinna się skończyć jak najszybciej, gdyż y, oni moim zdaniem stali się już nudni, nie powinni zabierać więcej czasu antenowego, gdyż można było to spokojnie rozdzielić na inne, inne walki.
Na miejscu dziewiątym Tough Enough, które jest, jak już wspominałem, moim zdaniem ciekawszym programem niż, niż N X T, dlatego N X T w tym zestawieniu, jak i w wielu poprzednich, się nie znalazło. Yy, tutaj tylko takie, taka wzmianka właśnie o odpadnięciu Rimy Fakih, czyli Miss U S A z programu. <laughs> No, nie mogło być inaczej, już w którymś programie musiała odpaść i gdyż była systematycznie, no może z pominięciem bodajże pierwszego, pierwszego odcinka w zestawieniu ten top trzy na samym końcu, którzy mieli odpaść, no ona musiała odpaść, no ładna dziewczyna, no prezentowała się lepiej na pewno niż Michelle, która jedenaście lat była w branży, ale ona tutaj się nie nadaje. Tak samo <laughs> po, po tym, co robił Bill DeMott z, z Ivelisse i z Christiną Crawford, to zacząłem współczuć dziewczynom, no bo on nie oszczędza, on traktuje ich równo jak, jak chłopaków, jeździ po nich jak czołg. No ale z tej czwórki kobiet, które były, no to Ivelisse i, i Christina prezentują się najlepiej, natomiast Rima była tą, tą trzecią i moim zdaniem ona już powinna wlecieć tydzień temu. No podjęli wtedy inną decyzję, chociaż ja się z nią, z tą decyzją sprzed tygodnia akurat zgadzam, że poleciał mój nie, nielubiany przeze mnie Mikel. Teraz czekam, aż poleci Andy. Faworyci to oczywiście wciąż Luke, wciąż Ivelisse, gdyż to jest taka szara myszka, cicha woda. Ivelisse, Luke i no tutaj Jeremiah mnie pozytywnie, bardzo pozytywnie zaskakuje z odcinka na odcinek. No i dalej A J. Natomiast yy, nie chciałbym już więcej oglądać w Tough Enough yy, Erika. Moim zdaniem on jest materiałem na kolejną eliminację. Na miejscu ósmym to, co zanosiło się już od wielu, wielu dni odcinków SmackDown, yy, czyli rozpad yy, LayCool. Yy, szkoda, stajnia fajna, yy, jeszcze jak stajni mentorowała Vickie Guerrero, był taki okres. Yy, później one mentorowały Kawalowi, też mi się to podobało. Yy, sprawdziły się, jak, moim zdaniem, jako mentorki, takie przyciągające uwagę bardzo dobrze. Z kolei, no, moim zdaniem zła decyzja, chociaż chciałbym, chcę zobaczyć Leilę, jak sobie poradzi w, w solówce, bez wsparcia Michelle, bez jakichś tam przekrętów heelowskich. Yy, zobaczymy, jak wyjdzie im walka podczas yy, Extreme Rules. Dostały walkę Loser Leaves W W E, o ile dobrze pamiętam. Tak, Loser Leaves W W E. To miało być bodajże no disqualification, yy, no count-out match. Nie wiem, czy dokładnie tak został zapowiedziany.
Zobaczymy, jak mała czarna poradzi sobie z solówką. Ciekawe, czy też w kwestii, w kontekście tej walki zadebiutuje być może, być może Karma, czyli Awesome Kong, a być może Awesome Kong zadebiutuje na Raw, gdzie będzie miała feudzik z Beth Phoenix, która przeszła z niebieskiego do czerwonego brandu podczas draftu. Na miejscu siódmym dwa heel turny, yy, dwóch czarnoskórych zawodników przeszło heel turny, jeden na Raw, drugi na, drugi na SmackDown, już na SmackDown, yy, Mark Henry oczywiście i R-Truth. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na forum ludzie domagali się ob heel turna, przynajmniej heel turnu, przynajmniej Marka Henry'ego. To R-Truth też niespodziewanie przy ten heel turn. Yy, przy na tą złą stronę mocy, no moim zdaniem, czy dobrze, no to przekonamy się. Na razie nie jest źle. Yy, na pewno swój udział w walce yy, pomiędzy Mizem, Morrisonem i Ceną podczas Extreme Rules R-Truth będzie miał. Yy, w jaki sposób, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć, to jest Steel Cage match. No zobaczymy, no ale myślę, że jakoś tam, tam się pojawi, jakoś przeszkodzi. Może po walce go dopiero bije, no zobaczymy. No z kolei Mark Henry, no podczas Raw taki niespodziewany heel turn, zwłaszcza że jeszcze czytałem y, kilka bodajże godzin przed Raw, Raw oglądałem w ogóle w pociągu, draft. Yy, czytałem newsa, że, że Mark Henry, że nagrał, że nagrany został segment z Markiem Henrym, podczas którego on płacze, prosi o World Title, o shota na pas mistrzowski i tak dalej. Domaga się w ogóle tego yy, i ten segment został wycięty, nie, nie, nie puszczony taki filmik. Yy, właśnie po tym, jak podczas draftu Mark Henry przeszedł heel turn. Teraz będą go kreować na cyborga, zresztą mieliśmy pokaz tego w starciu z Reyem, chociaż Rey to tam swoją drogą, no on wykończyłby, nie wiem, no Andre Gianta na tej, na tej zasadzie, ale, ale no myślę, że to tu jest akurat dobry, dobry pomysł z tym heel turnem Marka Henry'ego, z R-Trutha także, to są jakieś odświeżenie tych postaci, no i jeszcze oczekiwany ten cały czas heel turn Johna Ceny. Na miejscu szóstym i powracamy w tym momencie na chwilę do T N A. Warto odnotować powrót Alexa Shelley'a, czyli jednej drugiej Motor City Machine Guns, byłych mistrzów T N A Tag Team. I niestety, co mnie zmartwiło podczas walki z Anarchią, prawdopodobnie kontuzja Chrisa Sabina. Tam widzieliśmy, jak Sabin, nie wiem, czy to była wina Sabina przy lądowaniu, źle ustawił tą nogę, czy to, wydaje, z mojego punktu widzenia, jak ja to oglądałem, rzuciło mi się w oczy, że Anarchia stał chyba za daleko, źle, źle jakby złapał, czy próbował łapać Sabina i Sabin jakby nie, na, na tej zasadzie, nie wiem, no tutaj bym bardziej zakładał kontuzję, na, y, kontuzję poprzez y, poprawną akcję przez Anarchię niż mm, winę w stu procentach Sabina.
No martwi to, zwłaszcza że Shelley ledwo co wyleczył kontuzję i on powrócił teraz. Widać było też podczas tej walki, że nie jest to żaden work. Zresztą dość szybko odklepany później Sabin przez Anarchię. No, Anarchia też jakoś super zawodnikiem w tym, w tej walce się pokazał. No dobrze się pokazał, no ale nie wróżę mu żadnej przyszłości, tak cytując klasyka. Myślę, że z tych, którzy ostatnio zadebiutowali, to na przestrzeni od, od stycznia nowych zawodników jak Crimson, yy, Anarchia, Gunner, Murphy, którzy, którzy trochę wcześniej już się pojawili, yy, gdzieś tam od Bound for Glory, no to myślę, że dwóch Gunner i, i Crimson zasługują na, na uwagę, natomiast Anarchia, no niestety ani mi ta stajnia nie pasuje, nie podchodzi, ani, ani ten zawodnik, zresztą jak obie zawodniczki, znaczy jak, jak Ros-, Rosita ringowo też mi nie podchodzi. No zobaczymy, co z tego będzie. Na razie to jest tak pierwsze, pierwsze takie moje zobaczenie, jak ten Anarchia walczy tak solo z jakimś z dobrym zawodnikiem, który potrafi świetną walkę wykręcić i jakoś mi ten Anarchia nie, nie, nie podszedł. No zobaczymy, co będzie dalej. Na miejscu piątym i chyba pierwszy raz w moim zestawieniu pojawia się gala Superstars. Nie wiem, ile osób oglądało tą galę i powiem wam, że jedna walka przyciągnęła moją uwagę. Dziwię się, że takich walk właśnie nie wykorzystują na SmackDown, a co gorsza na Raw, który jest na żywo. No, walka, mówię o walce Tysona Kidda z Trentem Barrettą. Była jeszcze walka D H Smitha z D H Smitha chyba z Zackiem Ryderem i, i tag teamowa Div. Ale ta walka Kidda z Barrettem no, bardzo przykuła, mo-, przykuła moją uwagę. Dlaczego? Dlatego, że była prowadzona w dobrym tempie. Dobrze się obaj zawodnicy, obaj Superstars zgrali. Fajne były przejścia, kilka ciekawych spotów zaprezentowali. No, szkoda, że W W E nie wykorzystuje ich potencjału na normalnych tygodniówkach, tylko gdzieś tam po N X T czy Superstarsach muszą się kręcić. Tego bardzo żałuję. Ogólnie walka bardzo dobra. Jeżeli ktoś nie oglądał Superstars z tego tygodnia, polecam tą walkę. To jest pierwsza walka. Trwała, nie pamiętam dokładnie, ale ponad dziesięć minut. Chyba dostali z piętnaście, może, może coś koło piętnastu minut dostali obaj zawodnicy. Powiem wam, że zaskoczyła mnie pozytywnie, gdyż dawno nie widziałem. To są no, zawodnicy nie, nie, nie notowani wysoko w hierarchii, ale, ale bardzo dobrze się zaprezentowali, a szkoda, że nie wykorzy-, nie są wykorzystywani, tak jak wspominałem już, na, na Raw czy na SmackDown. No cóż, zobaczymy, może coś z tego jednak będzie, może się ogarną kreatywni, może ich wykorzystają po, po tych wszystkich ruchach w kontekście draftu.
Na miejscu czwartym odnotowałem obronę pasa przez Stinga w three-way meczu przeciwko Bulliemu Rayowi i misterowi Andersonowi. Co jest warte odnotowania? <laughs> No nie wiem, to już mnie to męczy ta sytuacja z Andersonem, z R V D i, i Stingiem. Mam nadzieję, że nie, zdąży, nie, nie, nie zmienią jeszcze tej walki na znowu na three-way match, three-way dance, czy jak to tam by się nie nazywało, na, na Sacrifice. W tym momencie mamy R V D versus Sting. Mam nadzieję, że ta przygoda Andersona o ten, z walką o ten pas już, już się jakby oddaliła, odsunęła na jakiś czas. Może jakiś tam inny zawodnik na horyzoncie się pojawi do, do feudowania. Mm, tutaj też yy, problem z Bullym Rayem, który moim zdaniem no, nie powinien być rzucany w, w main event, w walkę o pas, chociaż wiem, że to był tylko taki zapychacz, żeby... Zawsze zauważyłem podczas, to, podczas walki, że Sting przeleżał większość walki, pobili się Anderson i Ray, no wiadomo, no, po to, żeby Stinga nie nadwyrężać za mocno. Boję się, właśnie obawiam się tej walki na Sacrifice, bo tam będzie tylko dwóch zawodników, więc nie za bardzo będzie R V D miał z kim się obijać, gdyby Sting chciał odpocząć. Nie chcę, a nie chcę, żeby wrzucili jeszcze jakiegoś innego trzeciego zawodnika, który by się tam pojawił tak yy, ładnie to ujmując z dupy. Z kolei sama ta walka tutaj na Impakcie nie zachwycała, nie porywała, nie urywała jaj. Tak samo jak ta cała sytuacja z Andersonem, jak ta cała sytuacja z rozbijaniem auta Andersonowi przez Stinga. Jedyne, co wywołało mój uśmiech, to to, jak Sting próbował wmówić Andersonowi, że to nie on zniszczył jego auto. I to jedyne, co wywołało mój uśmiech i to, za, to chyba najbardziej zapamiętałem z tego wszystkiego. Także tyle w kwestii Stinga i pasa World Heavyweight Title. I jesteśmy jeszcze w T N A na miejscu trzecim, właśnie wyżej notowana niż, niż obrona Stinga, obrona pasa przez Gunnera przeciwko, przeciwko Chrisowi Danielsowi. Dostał na pożarcie, że tak powiem, na pożarcie Danielsa, czyli weterana ringu. No, gdzieś już czytałem opinię, że bardzo dobrze, że dostał właśnie Danielsa i dobrze, że Daniels tego pasa nie wygrał. Ja też się cieszę, jest jakieś już podpromowanie tego pasa, przypomnienie w ogóle, że ten pas istnieje, podpromowanie z kolei też zawodnika posiadającego ten pas, czyli Gunnera. Zobaczymy, kogo dostanie dalej na pożarcie. Mam nadzieję, że na tym jednym pojedynku pomiędzy Gunnerem a Danielsem się nie skończy i w konsekwencji Gunner będzie miał feud z Danielsem, który wygra. No bo nie sądzę, żeby danie pasa Danielsowi, pasa, już nawet nie pamiętam, jak on się nazywa, to jest chyba T V title. Tak, T V to był Legend, Global, teraz jest T V. Danie tego pasa Danielsowi miałoby da-, samemu zawodnikowi coś, coś, coś pomóc. No wątpię, Daniels jest takim zawodnikiem, który nie zas-, nie, nie potrzebuje jakiegoś pasa średniego, średniej wartości, żeby, żeby się promować. On jest na tyle już rozpoznawalną marką.
No i chyba tyle w kwestii, w kwestii tej obrony. No tutaj ważne, że jeszcze Gunner wygrał ten, tą walkę czysto, bez interwencji żadnych kolegów z Immortal. Jakoś to Immortal są takie niemrawe. Biją, biją, obijają, swo-, są, są obijani zawodnicy Immortal, ci nie przybiegają im na pomoc. No, aż dziwne. Na miejscu drugim to, co ostatnio się dzieje wokół C M Punka w W W E, czyli jedna wielka nie, niewiadoma w kontekście tego, czy C M podpisze nową, nowy kontrakt, czy nie podpisze tego kontraktu. Ponoć jest niezadowolony, na zapleczu pojawiają się takie opinie, że C M Punk jest niezadowolony z tego, jak jest traktowany, z tego, że był liderem silnej stajni S A S, stajnia się rozpadła, on przegrał feud z C M Punk, przepraszam, z Reyem Mysterio, został upokorzony później przez Big Show'a, później kolejny, kolejny feud yy, przegrał, yy, teraz prawdopodobnie też przegra z Randy Ortonem, z jego stajnia też jakoś się specjalnie już nie, nie, nie liczy New Nexus, które bardzo dobrze miało się za kadencji przewodniczącego Barretta. Teraz jest bardzo słabiutkie, albo w ogóle go nie ma. To tak swoją drogą. No i właśnie wiele się mówi w kontekście tego, że on odejdzie, że nie podpisze nowego kontraktu. Tutaj jeszcze W W E próbuje go jakoś łagodzić, przeniosło jego miłość, czyli Beth Phoenix ze SmackDown na Raw, właśnie po to, żeby C M Punk mógł pobyć, czy, mogli spędzać razem więcej czasu, próbują go tak odobruchać. No ale przypomnijmy, że C M Punk bodajże swój ostatni feud zwycięski, nie licząc tego zwycięskiego z Jeffem Hardym, który raczej był wymuszony tym, że Jeff Hardy musi odejść niż, niż C M Punk musi wygrać. No to wygrał bodajże z Umagą, jedną chyba z walk była walka na, na Extreme Rules w dwa tysiące dziewiątym roku. To był Samoan Strap Match i C M Punk wygrał ten mecz, wygrał feud z Umagą, jeszcze tego samego wieczoru yy, przyszedł heel turn, yy, wykorzystał walizkę Money in the Bank i, i, i yy, zdobył pas na Jeffie Hardym, który kilka minut wcześniej pokonał yy, Edge'a w walce o World Heavyweight Champion w ladder matchu. I to był chyba jego ostatni zwycięski feud, a później to już były same porażki, jakieś tam pojedyncze zwycięstwa, ale tak to, to słabo jest traktowane jak na zawodnika, na to, co potrafi, na swoje umiejętności. No i o C M Punku to tyle, teraz będzie numer jeden, a numerem jeden jest... Numerem jeden nie jest, a są wyniki draftu, ale tutaj moim zdaniem te trzy, może cztery najważniejsze, chyba trzy, o reszcie później tylko wspomnę. Pierwszy to przenosiny z czerwonego do niebieskiego brandu Randy'ego Ortona. Było pewne, że któryś face tam trafi, <laughs> ale Możecie sobie wyobrazić moje zdziwienie, jak jadąc w pociągu zobaczyłem pierwszy pick w drafcie i był to John Cena, zaraz później Rey Mysterio powędrował na Raw i, i Randy Orton na SmackDown, aż się zdziwiłem, ale później oczywiście wiadomo, jak to się skończyło. Myślę, że to jest na pewno, na pewno wzmocnienie. Zapowiada się, mam nadzieję, jakiś ciekawy feud z byłym podopiecznym, czyli Codym Rhodesem, który już ostatecznie rozprawi się z Reyem lub Rey z nim podczas Extreme Rules. Na kogo tam jeszcze może trafić? No w tym momencie to widziałbym feud Randy'ego z właśnie z Codym Rhodesem. Dlaczego? Dlatego, że z Wade'em już mieliśmy niedawno, całkiem niedawno potyczki Randy'ego. Z kolei Christian, jeżeli wygra pas, to będzie face'em, więc nie, nie liczę na to, że któryś z tych dwóch zawodników przejdzie heel turn. No mówię, no myślę, że, że to jeszcze podpromuje młodego Rhodesa, byłoby całkiem strawnie i ciekawie. Z kolei na Raw, na Raw też dwie warte, warte odnotowania zmiany to jest Rey Mysterio i Alberto Del Rio. Rey Mysterio, który mam wrażenie, że po zwycięstwie Miza na Extreme Rules dostanie program właśnie z Mizem. Z kolei Alberto Del Rio, Alberto Del Rio jest awizowany do, do zmagania się z Johnem Ceną, który ponoć po Extreme Rules ma zostać od pasa na troszkę odsunięty. Na jak troszkę? No zobaczymy. Mam nadzieję, że A D R nie, nie zdobędzie pasa na Extreme Rules, gdyż później to niosłoby sobą konsekwencje jeszcze rematchu, czy czegoś tam, czegoś tam. No, w każdym bądź razie y, takie mam wrażenie, że Rey dostanie program z y, Mizem, a Alberto Del Rio z Johnem Ceną. Ci zawodnicy w takich kombinacjach nie mieli jeszcze ze sobą, przynajmniej w ostatnich, ostatnich yy, miesiącach, latach programu. Kolejnym punktem audycji są wyniki draftu. Szybko je przedstawię, żeby mieć jakieś uwagi, to, to je zaakcentuję. Na SmackDown przeszli John Cena, Randy Orton, Mark Henry, który jednocześnie przed heel turn, Sin Cara. Sin Cara ponoć jest bardzo zadowolony z tego ruchu, podobnie jak Daniel Bryan. Sin Cara został przeniesiony dlatego, żeby bardziej się oswoić i moim zdaniem odwalił bardzo dobry, dobry, ciekawy mecz, chociaż nie wszyscy zawodnicy za nim nadążają, czego mogliśmy uświadczyć bodajże po Rileyu niedawno i teraz po Jacku Swaggerze, ale nie było źle. Kolejnym zawodnikiem na SmackDown jest Daniel Bryan, także The Great Khali i Ranjin Singh, bracia Uso, Alicia Fox, William Regal, Yoshitatsu, Natalia, Ted DiBiase. <laughs> Być może dostanie program z Codym, ale to byłoby krok wstecz dla Cody'ego. Tyson Kidd, Tamina, Alex Riley i Sheamus. Czyli jak to wygląda w tym momencie na SmackDown? No myślę, że dostaje dobrych, bardzo dobrych zawodników, czyli Sin Cara, Daniel Bryan, Randy Orton, Sheamus, mniej widoczni zawodnicy pokroju Taminy, Tysona Kidda, Teda DiBiase, braci Uso, czy Williama Regala, czy Yoshiego Tatsu, nie wspominając o wielkim Kalim. Natomiast yy, myślę, że to jest wzmocnienie dla SmackDown, yy, chociaż nie takie jak Jakbym się spodziewał, gdyby jeszcze dodali Johna Cena, to by, <laughs> trzeba byłoby z Friday Night SmackDown zrobić galę, która będzie się odbywała na żywo, natomiast Raw na, na toppingach. Z kolei na Raw przeszli Rey Mysterio, też wzmocnienie dla czerwonego brandu, Big Show, Alberto Del Rio, John Cena powrócił w ostatnim piku podczas Raw, Jack Swagger, Kelly Kelly, J T G, Drew McIntyre, Curt Hawkins, Chris Masters, Kofi Kingston, Tyler Reks i Beth Phoenix. Beth Phoenix oczywiście w kontekście C M Punka, Kofi Kingston być może przyjdzie razem z pasem po Extreme Rules. Yy, tutaj jeszcze warto odnotować, że Alberto Del Rio jakoś nie rusza mnie jego przejście na czerwony brand, gdyż on systematycznie się pojawiał na czerwonym i na niebieskim, więc ja już się przyzwyczaiłem, że on jest w obu brandach naraz i pewnie jeżeli mając swojego podopiecznego Brodusa Claya będzie się pojawiał też w niebieskim brandzie. Warto jeszcze tutaj zauważyć, że Drew McIntyre przeszedł razem z Kelly Kelly, co może dostaniemy jakiś mały programik z tą dwójeczką, coś na wzór Teda i Marysko, oczywiście moim zdaniem w lepszym wykonaniu, gdyż Drew i Ted to jest teraz między niebem a ziemią. Tak samo jak Cody i Ted też jest między niebem a ziemią. Mimo że Cody i Drew jakoś inaczej się rozwijają, nie są na jakby na równym tym płaszczyźnie, ale rozwijają się lepiej niż Ted DiBiase niestety, albo na szczęście, no nie wiadomo. Także to był pierwszy punkt dodatkowy, jeszcze dwa przed nami. Kolejnym punktem jest karta na Sacrifice, póki co bardzo króciutka, trzy walki. T N A World Heavyweight Title Match, czyli R V D i obecny mistrz Sting. T N A X Division Title Match, czyli Kazarian, obecny mistrz oraz Max Buck. No i tutaj jeszcze bez stypulacji yy, mamy walkę Abyss versus Crimson, czyli odwdzięczenie się Abyssa Crimsonowi za to, że kiedyś mu tam wbił Jennings w plecy. Dobrze sobie o tym przypomnieli, zobaczymy, co z tego ciekawego może wyjść. Tutaj jeszcze bym się spodziewał walki J J'a z Kurtem, programu Morgana z Morgana z Scottem Steinerem, jakiejś walki tag teamowej. No i tyle chyba zapamiętałem z Impactów. Pewnie coś jeszcze z kobietami będzie, ale to już słabiutko, bo, no bo nie, niektóre segmenty nie są warte uwagi. No jeszcze gdzieś się pewnie Anderson tam wmiesza. Może jeszcze walka A J'a z Bullym Rayem. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Yy, tylko też pewnie za dużo tych walk nie ładują. Większość będzie rozgrywana na, yy, na Impactach. No boli tylko jedna rzecz. Znowu słabo promują X-Division. Yy, tutaj mamy walkę o ten pas tylko dlatego, że Max Buck wygrał wtedy na Lockdown. A przypominam, że wielkimi krokami zbliża się Yy, Destination X. Yy, to teraz mamy Sacrifice, później będzie bodajże Slammiversary i po Slammiversary ma być Lockdown, yy, przepraszam, nie Lockdown, tylko yy, Destination X i tego się właśnie obawiam, bo jest bardzo słabiutko i krucho z promocją Dywizji X, ale o tym już więcej mówił nie będę. Przynajmniej na razie. No i ostatni punkt programu, karta na Extreme Rules, tylko takie szybkie przypomnienie. W W E Title Triple Threat Steel Cage Match, czyli The Miz, obecny champion versus John Morrison versus John Cena. Country Whipping Tag Team Match, czyli Jerry Lawler, Jim Ross versus Michael Cole, Jack Swagger i powiem wam, że to ten punkt nie załapał się do mojego top dziesięć, a chciałem tylko powiedzieć, że jest bardzo słabiutki program. W W E World Heavyweight Title Ladder Match, czyli Christian versus Alberto Del Rio. Last Man Standing Match, Randy Orton versus C M Punk. Falls Count Anywhere Match, Rey Mysterio versus Cody Rhodes i to, co doszło na SmackDown, czyli Loser Leaves W W E, Layla versus Michelle McCool. Pewnie jeszcze dojdzie jakiś, jakaś walka w stylu y, Sheamus versus Kofi Kingston, czego możemy się spodziewać o, o pas U S. Y, nie wiem, czy Wade Barrett będzie bronił Intercontinentala. Y, nie, nie wiem, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Y, tak się na razie prezentuje karta, a pewnie jakieś zmiany zostaną dokonane przed galą, samą galą lub już na samej gali. Dowiemy się, że jakaś walka została dodana. Przydałby się tu jeszcze przynajmniej jakiś tag team match w kontekście pasów. No i w tym odcinku byłoby to już wszystko. Tydzień według Vercyna powoli dobiega końca. Tutaj mam jeszcze tylko kilka rzeczy. Zapraszam Was do odsłuchania Vititude, które w tym tygodniu dostaliście od Rafikowa. Zapraszam do odsłuchania Attitude Movie, które w tym tygodniu nadchodzącym dostaniecie na pewno od Nika i jego specjalnego gościa, którym będzie, ale nie będę Wam mówił, kto będzie, sami się dowiecie. Ale gość będzie specjalny. Na pewno pojawi się Attitude Movie w ciągu tygodnia. Zapraszam do odsłuchania tych dwóch projektów. Na pewno Rafik jeszcze coś wrzuci po, po Extreme Rules. I zapraszam także na mój program za tydzień, w którym podsumujemy kolejne ważne wydarzenia w W W E, może jakieś ciekawsze newsy. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Życzę Wam udanej majówki, wypoczynku, słoneczka, pełnych butelek, mocnej głowy i do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam Was, VercynGetorix. Trzymajcie się.